Dzień dobry bardzo. Nazywam się Brian. Będę dzisiaj się stawał, jak gram w Brawl Stars. Będę grał krukiem dzisiaj na solówce. Mapa konkursowa. Moja siostra Zuzanna. Chodź, Zuza.
Tak, tak.
I dzisiaj będziemy nagrywać, jak można wejść do, do kluba. Trzeba mieć dwa tysiące, dużo pucharek do wejścia do tego naszego Farera. O, dzisiaj moja siostra wchodzi. Dzień dobry.
Yy, cześć, jestem Zuzia. Tak jest lepsze Briana.
Wywaliła się komórka. Dzisiaj będziemy nagrywać, jak moja siostra nagrywa grę gra. I otwieramy na żywo Brawl Stars, jak otwiera synki. I gra teraz do mnie zaprasza.
Yy, tak, gram będzie.
Chciała się nazwać Kinga.
Ale ucięło mi jedną literkę A. I zostało.
I będziemy dzisiaj nagrywać, jak grać, a później jutro po filmie tym będziemy nagrywać, jak gramy Pokémony Go! Dzisiaj będziemy grali krukiem jedną rundę.
A ja Barleyem. Ja Barleyem będę dłużej grała, bo...
A parę minut będziemy grali, to proszę bądź cich. Jak ktoś chce, to musicie tak spróbować tysiąc łapek w górę.
Co ty zrobisz?
I będę grał na ślepy.
To ślepo będzie grało, Boże. Wy tak wbijajcie, wbijajcie te łapki, bo ja chcę widzieć, jak on. Oczywiście nie będę niestety pojawiać się często na kanale Briana, bo po prostu też mam swój kanał Zuzanna Przybylska. Oczywiście polecam, zapraszam na mój kanał. Wejdźcie, bardzo fajny mój kanał. I niestety nie będę mogła na kanale nagrywać, jeżeli stracę, więc przykro.
A przepraszam za segregowanie. Na dzisiaj nie jestem szykowany na grę. Siema.
No dobra, odrodził się, widzowie.
No dawać, dawać, gramy, damy.
Yy, bo ja yy, też mam swój kanał, jak mówiłam, i jeżeli pod moim nowym filmem z Brawl Stars, wbijecie dwa tysiące łapek w górę, to uwaga, uwaga, co zrobię?
Iu.
Kupię wszystkie skiny, jakie będą w sklepie. Wykupię, naprawdę.
Prawda.
Serio. Tylko dwa tysiące łapek zostawcie pod moim nowym filmem, który
Zuzanna, jak?
Zuzanna Przybylska, polecam.
Przybylska.
Tak, Zuzanna Przybylska to jest mój kanał. Tylko z Brianem nie będę nagrywać.
Nagrywamy! Tociuś.
Potem to zetnę.
Nagrywamy. Przepraszam, czekajcie. Muszę szybko iść. Szybko, szybko. Dawać! Zapraszam. Gramy. Dzień. Przepraszamy za czwarte miejsce.
Tak, przepraszamy bardzo.
Musimy siedzieć ciemno, to jest tu ciemno.
Tak, tak. Oczywiście będę, jak mówiłam, z Brianem występować często, bo mam ten swój kanał i no, po prostu nie mogę.
Mogę wam pokazać, czekaj. Czekajcie.
Tak, tak, pokaż mój kanał, tak. Słuchaj. Halo, słuchaj. Daj.
Masz, szybko.
Widzowie, to ja wpiszę, bo on nie umie.
Jak coś mam piętnaście lat, a zapomniałam jak się pisze, Zuzia. Przybylska.
Ile masz lat?
piętnaście.
Tak, na piętnaście lat. Tutaj mam często ten film, który nagrałem miesiąc temu, ale wrócę do nagrywania.
Czekać.
Cześć, dzień dobry, witam was serdecznie. To trzeci odcinek na moim kanale, jestem Zuzia Fruzia, będę grała z moją najlepszą przyjaciółką, Martą Arlekowską.
Musicie nią zasubować. Naszą...
Tak, zasubujcie jak mnie, jak yy, kuzyn.
I sekujcie ją.
Ale nie, słuchajcie widzowie, jak będzie pięćset łapek w górę, to y, będziemy razem oglądać i komentować będzie mój film.
A czekajcie.
Więc bijcie pięćset łapek w górę.
Jak coś, zapraszajcie mnie. Pokemony. Kim dzisiaj zagramy, Zuzia? Karlem?
Oj, dobra, Karol.
Ja nagrywam. Zobacz, tutaj.
No więc widzowie, jeszcze raz się powtórzę, przepraszam za trzeci raz, ale nie będę nagrywać moim bratem Brynem, dlatego że wiecie, mam swój kanał i też muszę nagrywać, więc nie będę występować często. Widzowie, będę występować bardzo rzadko, bo wiecie, mój kanał, ja muszę nagrywać szkołę, tam wiecie.
My będziemy razem, Ola też będzie nagrywała, my razem. To ja dzisiaj musicie, ja dzisiaj będę grał dziesięć minut.
Tak.
No to wiecie, to ja mam, ja, ja nie chcę grać, a No jutro mogę dziesięć tysięcy, nie, już mam dziesięć tysięcy.
Słuchajcie widzowie, niestety ja jutro wrzucam odcinek.
Jutro możemy się pokazać. Jak coś subujcie, damy, mamy piętnaście lat, ja mam, ona ma cztery, ona ma szesnaście.
Słuchaj. Tak, mam szesnaście lat. Mówiłem się wcześniej.
A na tego ja mam taki głos jak dziewczyna. Da, ja jestem chłop, podobny do chłopaka.
Tak, tak. No tak, tak, tak. Ale słuchajcie widzowie, jak wbijecie na, na moim i Briana kanale sto tysięcy subskrypcji, to pokażemy swoje twarze i zrobimy, pokażemy normalnie swoje twarze.
Nie, ja się... Tak.
A jutro ogólnie widzowie na mój kanał będzie wlatuje nowy odcinek, jak otwieram te skrzynki inne z karnetu, bo już yy, tam pozbierałam.
Aż osiem rzeczy.
Tak,
A ma dużo wyzwań, da nie gra w ten Brawl Stars.
tak, ale jesteśmy otoczeni. No i przegrałem.
Koroną. I na tego nie można.
Tak to.
Mieszkamy w Polsce.
No gdzie indziej byśmy mieszkali?
Ukrainie.
Ta na pewno. Nie chcę.
Ja dzisiaj wybiorę, pokażę wam mojego skina, co nikt jeszcze nie ma.
Wybieraj lepszego, to ten lepszy, to wszystko Barleje. Yy, pół raz. Ładny skin ma. Ale wam też widzowie mo mogę pokazać.
Czekajcie, coś
Tak, chciałam wam widzowie pokazać mojego skina, którego sobie dzisiaj właśnie kupiłam do Jessie letniego, ale widzę, ale letnią Jessie, ale widzę, że mój brat jakoś nie chce bardzo widać yy, pokazać mojego skina letniego Jessie.
letniego. Macie, pokażę.
Nie widzą. No, a wiem.
I mogę, może kiedyś pokażę.
Tak, może kiedyś go pokażę.
Czekajcie, pokażę wam, jak się nazywam w pokach. Tutaj Timusia.
Jak będzie po tym odcineczkiem dwadzieścia ciał, jak będzie dwadzieścia łapek w górę, to pokażę letnią Jessie.
Macie, zobaczcie. Macie tysiąc, tyle.
Adam Rudawski się nazywa.
Dawać mnie, ściągać poproszę.
Ale poproszę, dawajcie mi do znajomych. Wchodźcie do mojego klubu oczywiście. Team Zuzy. T E A M. Spacja Z U Z Y. Padajcie, polecam wam bardzo. Jest fajny klub.
Pa! Nie, jeszcze nie chwil. Jeszcze będziemy grali długo.
Jeszcze dwie rundki, tak myślę.
I kończymy.
Widzowie, jeśli wbijecie pod tym odcinkiem dwa tysiące łapek w górę, to co mi obiecamy?
Nie wiem, ty wybieraj.
Nie wiem. To, to słuchajcie, to w następny karnet wbije aż do poziomu, zostawicie dwa tysiące w górę, do siedemdziesiątego, do os-, nie, nie, do sześćdziesiątego poziomu wbije, o ile zostawię dwa tysiące.
A ja mam pięćdziesiąty drugi, to ja dzisiaj wbiję. Może jak przyjdę jutro, to nagram odcinek.
Jak sześćdziesiąt? To przecież Może nagrać odcinek
Jak przyjdę może jutro do mojej Zuzi, to otworzę pakiet odznak siedemdziesiąty odcinek.
siostry, więc jak Przepraszam. Przepraszam widzowie, on mi się pomylił, jaki, jaki to zły. Yy, więc nie przyjdzie, tylko mieszka i może jutro nagra odcinek, może ze mną, nie wiem, jak on będzie chciał, to może nagrać. Bo ja jutro też mam niestety yy, do zrobienia dwa odcineczki, a więc nie wiem, czy mi się to uda.
To razem nagramy.
No może, nie wiem. Ale ty też masz chyba nagrać dwa odcineczki. Muszę jutro nagrać, tak naprawdę muszę nagrać cztery odcineczki, bo kurde, on jest Dynamajka i pokonała Gonita.
Ja muszę o jednej grze. Ja muszę, ja muszę zabrać jutro sobie, no tak, poki nagram.
A nagram cztery odcineczki, dlatego nie wiem, czy będą z Brianem, moim bratem, no nie wiem. Dlatego jestem pewna, no. Jakby mi nie pomógł, no nie chcę pomóc, no patrzcie kogo... To nie tak dojedzie go zaraz, widzowie. Normalnie nie dojedzie. Kto zabrał tego dyna z ręka? Przegraliśmy, widzowie.
A ja się pokonałem i się no.
Minutwa pokochana.
Jutro nagram z tej gry.
Tak, tak, tak.
M Frag i mm, i z Brawl Starsa. I z Robloxa.
Tak, ale słuchajcie, widzowie, wbiję do czterdziestego piątego poziomu. Na jutro staram, postaram się wam wbić, jestem na trzydziestym piątym, więc postaram się, nie obiecuję wam, widzowie.
To i skończymy.
No to pa, widzowie, trzymajcie się. Do widzenia.